Karol Nawrocki. 7 sierpnia, dzień po zaprzysiężeniu na prezydenta, wystąpi z pierwszymi inicjatywami. Co to może być? Jakie inicjatywy? O jakich inicjatywach?
No ale to pan prezydent elekt dzisiaj, pan prezydent Karol Nawrocki o tym mówił i w kampanii wyborczej już po wyborach, jakie projekty ustaw chce zgłosić. No, w pierwszej kolejności mówił o tym również wczoraj. W pierwszej kolejności to jest powrót do tej pierwotnej koncepcji Centralnego Portu Komunikacyjnego.
CPK.
To jest inwestycja, która jest dla nas być albo nie być. No, można powiedzieć, jest to koło zamachowe naszego rozwoju, naszego bogacenia się, budowania naszej pozycji w Europie i po prostu od tej koncepcji odstąpić nie można. To, co robi dzisiaj administracja Tuska, rząd Tuska, no to jest rzeczywiście zawracanie Polski z drogi rozwoju na drogę no, takiej beznadziei, dreptania w miejscu.
Myśli pan, że to dla większości Polaków będzie aż tak istotne? CPK, a nie inne pomysły?
To jest istotne. Na to wskazuje przede wszystkim sprzeciw społeczny wobec planów rządu likwidacji tego projektu.
Znaczy nie ma likwidacji, jest kontynuacja.
Tak, ale de facto jest likwidacja pod, tak powiem, hasłami, szczytnymi hasłami kontynuowania jakiegoś fragmentu. De facto sprowadza się tylko do budowy lotniska. To przecież nie o to chodziło. Tak naprawdę prawdziwym cywilizacyjnym wymiarem tego projektu są też szprychy kolejowe. Znaczy jest to skomunikowanie wreszcie, można powiedzieć, od czasów, od 918 roku, bo jak popatrzymy na mapę Polski, to w dalszym ciągu widać granice zaborów, jeśli chodzi o sieć komunikacyjną, jeśli chodzi o gęstość sieci kolejowej chociażby, połączeń komunikacyjnych. Ta część Polski, która no, dzisiaj jest znaczącą częścią, a była kiedyś pod zaborem rosyjskim, w dalszym ciągu jest upośledzona i to musi zostać wreszcie przełamane.
Ale to...
I CPK dawał na to szansę, dawał szansę wielu średnim miastom, takim jak chociażby Łomża, no bliska mi, bo leżąca w województwie podlaskim, serdecznie pozdrawiam mieszkańców Łomży, mieli szansę otrzymać szybkie połączenie kolejowe z Warszawą. Tusk i jego ekipa pozbawili Łomżę tej szansy, a my i prezydent Nawrocki na pewno zrobimy wszystko, żeby tą szansę takim właśnie miastom, bo nie tylko o Łomżę chodzi, chodzi o wiele takich miast, o Kalisz chociażby w Wielkopolsce i wiele tego typu miast, które miały na tym skorzystać, aby one tą szansę ponownie dostały.
Mhm. Karol Nawrocki mówi też o referendum w sprawie praworządności w lutym 2026 roku. To jest dobry pomysł. Jeżeli nie dojdzie do tego czasu, do jakiejś znaczącej poprawy, której on musi być częścią, jak rozumiem, projektu, który on zaakceptuje, to zaproponuje referendum. Pan sobie wyobraża takie referendum? O co to by było pytanie? O KRS, o status Izby Kontroli Nadzwyczajnej?
Ja sobie absolutnie to wyobrażam. Ja w ogóle myślę, że bardziej w Polsce musimy zaufać obywatelom. Naprawdę, bardziej musimy zaufać obywatelom niż dotychczas.
Ale a jakie?
Nie ma nic złego w referendach. Są kraje o bardzo rozwiniętej demokracji, jak chociażby Szwajcaria, gdzie obywatele rzeczywiście wiele razy decydują tą drogą. I jeśli są takie problemy, które politycy nie są w stanie przełamać, bo widać wyraźnie, że jeśli, tak, widać wyraźnie, że jeśli chodzi o tą kwestię organizacji sądownictwa, i w ogóle funkcjonowania całego wymiaru <clears throat> sprawiedliwości, przepraszam bardzo, <clears throat> to nie udaje się tego zrobić, prawda?
No bo nie są.
Nie udaje się tego z wielu przyczyn.